Dzień dobry Państwu. Tym razem rozmawiamy z panem Piotrem Baranowskim, bohaterem Facebooka, YouTube'a czy TikToka już teraz.
No, sesji różnych takich. Dzień dobry, witam.
Jak do tego doszło? Dlaczego do tego doszło? I właściwie co to było? Bo z jednej strony słyszymy pełne oburzenia komunikaty, wypowiedzi radnych, że ktoś ich obraził, <clears throat> a z drugiej strony wydaje mi się, jakby umyka kontekst, dlaczego musiało się przelać. To tak jak Biała Nyska w Przełęku się przelała, w końcu przelała tą tamę, a tutaj przelały się emocje, bo jak długo wyczekaliście na to, żeby mieszkańcy mogli mieć swój głos?
Dokładnie. No, czekaliśmy na tej sesji bardzo długo. Te wszystkie takie właśnie tematy, które były poruszane, dziękowanie i przemowy wszystkich uczestniczących w sesji. No, czekaliśmy. Byłem przygotowany.
Czy te tematy was zaskoczyły? Bo słyszę dziękowanie
Tematy nas zaskoczyły bardzo, tak, bardzo. Ja powiem szczerze, no już wcześniej byłem oburzony przed w ogóle głosowaniem za udzieleniem nam możliwości wypowiedzenia się na sesji. Ze względu na to, no, podziękowania do pani Moniki z Aquamarina, takie podteksty szły, pani Moniczko, dziękujemy. Dużo było mówione za plecami kamery, mogę tak powiedzieć, po prostu obracali się, tam sobie dopowiadali. Ja rozumiem, że nasza pani wiceburmistrz jest bardzo empatyczną osobą, ale niekiedy ten uśmiech powinna dostosować tak samo do sytuacji, wypowiedzi.
do sytuacji?
No,
Czy czuliście się znieważeni w tą sytuację?
bardzo, bardzo powiem szczerze, no tak jak mówię, no nie chcieli nam udzielić głosu, co bardzo mnie zaniepokoiło ze względu na to, że oficjalnie
Ale rozumiem, że mieliście jakiś plan, jakieś w punktach spisane, jakie macie zarzuty i nie tylko zarzuty, ale pytania, właściwie co chcieliście powiedzieć?
Oczywiście. Przygotowane miałem 4 pytania. Tak jak powiedziałem, to później, jak już zostaliśmy dopuszczeni do sesji, tam na następnej sesji, tej nadzwyczajnej, główne punkty to było, dlaczego woda nie była spuszczona z jeziora na czas, ze względu na to, że przeżyłem tą powódź w 97. I te same symptomy, które można było zobaczyć, uświadomiły mnie, że coś jest nie tak. Nie było reakcji służb, nie było reakcji w ogóle. Zapowiedzi jakichkolwiek, komunikatów, że uwaga, może być nieciekawie. No, do tego dochodziły, tak jak mówiliśmy, ta sesja to była po prostu nie do wytrzymania moim zdaniem. Starałem się, opanowany byłem, Miałem te swoje punkty wypisane, które chciałem po prostu uzyskać odpowiedzi o kanale ulgi, o tym, w jaki sposób teraz możemy faktycznie reagować i w jaki sposób możemy pomóc tym ludziom, którzy zostaną bez dachu, no bez możliwości nawet remontu, no bo idzie zima, nie są w stanie remontować, jest wilgoć. No i chciałem to kulturalnie określić.
Tam było kilku z was, kilku mieszkańców, którzy mieliście jakiś plan, to nie był jakiś taki chaos.
Chciałem wyjść. Było kilku, znaczy ogólnie to nie znaliśmy się.
Czy każdy chciał coś powiedzieć, czy...
Nie znaliśmy się, to każdy przyszedł indywidualnie, każdy w tym momencie poczuł taką niemoc i moc, że chce to po prostu na sesji ogólnie powiedzieć.
No ale jak staliście tam 4 godziny, to chyba już...
No ręce opadły, nie?
Ale zdążyliście się porozumieć, że na przykład ja mówię, ty mówisz, ty masz to do powiedzenia.
Tak. Znaczy ogólnie to była komunikacja, tak jak jeden z radnych wyszedł i pytał się, czy chcemy się wypowiedzieć, zaprosił, tak.
Czy była takie...
Oczywiście pytał się wcześniej burmistrza, czy będzie taka możliwość, dlatego wyszedł do nas zaraz na samym początku sesji. No i zapisaliśmy się, prawda? Byłem przygotowany.
Czyli poprosiliście o głos na tej sesji, przychodząc na sesję, czy wcześniej ktoś również z mieszkańców, może nie pan, ale inna osoba przygotowywała jakiś wniosek o dopuszczenie do głosu?
Tak. Tak. No, pan Andrzej Stadnik tam wiem, że mocno się udzielał, tak samo był pierwszy w sumie zapisany.
Czyli plany były różne, ale skończyło się tak, że wszyscy trafili na tą sesję.
Plany były obaleniem całego, tak. Plany były różne, ale trafiliśmy się przypadkowo, można powiedzieć, na tej samej sesji.
No dobra, kiedy się przelały te emocje, kiedy pan już nie wytrzymał? To było po głosowaniu, kiedy nie dopuszczono was do głosu?
To było w momencie, tak, to było centralnie w momencie, tak, nieprzyznania nam możliwości wypowiedzi się na sesji. Automatycznie po prostu podniosłem się. Dobrze, że siedziałem, bo może bym upadł.
Szanowni Państwo, stwierdzam, że Wysoka Rada nie przyjęła wniosku 10 głosami przeciw przy 8 głosach za.
Podniosłem się z fotela, który był na holu, no i wchodząc przypomniałem im, że to oni tam siedzą dla nas, a nie my dla nich, klaskając im za uwagę. No i resztę już widzicie, jak emocje potrafią człowieka doprowadzić do jakiejś skali, że no użyłem wulgarnych słów, ale uważam, że i tak za mało oberwali wtedy.
Stoję tutaj od rana. Nie będzie spokoju. Zarządzam techniczną 5-minutową przerwę.
Sobie robicie balony, jedzonko, tak, oczywiście.
Straż Miejska.
Gdzie byliście, jak przychodziły prognozy pogody, kurwa, z Czech i całej reszty? Gdzie byliście?
Straż Miejska.
W dupie byliście, kurwa.
Straż Miejska.
Po co Straż Miejska, panie radny? Po co Straż Miejska ma przyjść dla mieszkańca?
Bo chcemy się wszyscy wypowiadać. Co pan chciał powiedzieć? Co pan właściwie powiedział? Proszę nam.
Co powiedziałem? Powiedziałem to, że jest artykuł 4 Konstytucji, którego nikt nie używa, że to my tutaj jesteśmy włodarzami tak naprawdę kraju i naszej społeczności, a oni są tylko wykonawcami.
Ale też padły słowa, może mało parlamentarne, ale mówiące o tym, że doszło do zaniedbań. Jakie są te najważniejsze zaniedbania władzy w pana ocenie?
No oczywiście, no nieprzygotowanie nas do tego zagrożenia, tak? Tak jak wypływały wcześniej, tak.
Bo mówił pan o sygnałach meteorologicznych z Czech, tak? Bo były nie tylko sygnały, też z Unii Europejskiej przecież poszedł komunikat 10 bodajże.
Z Unii Europejskiej oczywiście.
Potem były sygnały meteorologiczne z Czech, które w jasny sposób mówiły, że idzie poważne zagrożenie, które na pewno nastąpi, prawda?
Oczywiście. Oczywiście. To było tak wyglądało, po prostu mam dużo znajomych przy granicy czeskiej. Z tamtej strony, zaraz przy granicy czeskiej, z tamtej strony już dochodziły informacje po prostu słowne od mieszkańców z tamtych rejonów, że no mosty zrywają. Po prostu przygotowywali się na to, wiedzieli, że przyjdzie tyle i tyle litrów wody na taki metraż. No i w pewien sposób reagowali. A u nas było uspokajanie, cisza, do końca było wszystko ok, nic się nie działo.
I teraz na tej sesji, żeby było może nie śmieszniej, tylko bardziej tragikomicznie, ta narracja wróciła, tak, że jakby władze zapomniały, że nastąpiło zalanie.
Tak, tam było uśmiechnięte, wszystko było kumulowane, że
Czyli rozumiem, że gratulowali sobie, jak świetnie przeszli powódź,
oczywiście, oczywiście. Następna sytuacja była też taka, która mnie zbulwersowała, że to pan Kolbierz zainicjował ratowanie wałów na... I on to powiedział na tej sesji. I dopiero później powiedział, że o Salachnie. No i Salachna. I to mnie też zbulwersowało, bo osobiście znam ich i wiedziałem, jak to wyglądało i od czego to się zaczęło. Zresztą relacje były tak samo na portalu Nysa. Dużo było tam takich właśnie wątków, tego takiego, z którymi w ogóle się nie zgadzałem.
z którymi pan się nie zgadzał, tak? Wprost nieprawdziwych, tak by pan to ocenił?
Oczywiście, oczywiście. Tak jak mówią teraz do mnie, że jestem ekspertem z fotela, no to jakimi wy jesteście ekspertami, skoro stworzyliście zagrożenie, a po zagrożeniu nawet nie byliście w stanie wyjść do ludzi, żeby porozmawiać z nimi. No. To jest ciekawe. Więc na sesji to był dramat, naprawdę. Ja byłem tak jak kiedyś
Czy teraz, gdyby pan mógł wrócić do tej sytuacji, to cofnąłby pan te słowa albo powiedział to w inny sposób? Czy nie dało się w inny sposób?
w tym momencie, po tej zniewadze na sesji, którą osobiście, no tak jakbym dostał po prostu rękawiczką w twarz. Nie? No nie zostałem dopuszczony do tego, co się stało, jest tragedia.
Ludzie ogólnie nie zostali dopuszczeni. Ja tam rozumiem, jeżeli by nie chcieli z jednym rozmawiać, z drugim, bo nie mają czasu, to tamto, no ale to przeciąganie tych tematyki całej i godzinami, godzinami.
Czyli powiedziałby pan to jeszcze raz, gdyby była taka sytuacja.
A oczywiście, że powiedziałbym to jeszcze raz. Ja jeszcze powiem dużo, tylko spokojnie będziemy dawkować emocje.
A spotyka pan ludzi, którzy poznają pana, bo stał się pan znaną postacią, tak?
Znaczy, no oczywiście, no krzyczą do mnie Straż Miejska, uśmiechają się, oczywiście.
Tysiące odsłon. I co? Nie wiem, śmieją się, wspierają pana, popierają, krytykują.
Nigdy spotkałem jedną osobę, która to skrytykowała tak naprawdę, ale wytłumaczyłem jej w prosty sposób. Panowie, ja to byłem, przeżyłem, wyszłem, powiedziałem swoją interpretację, może nie w dosłowny sposób, nie chciałem tego określić w wulgarny sposób, ale wy siedzicie, nic nie robicie, siedzicie przy piwku, macie w nosie tak naprawdę, co się dzieje dookoła was, a jesteście cwani tylko za tego szkiełka, pisząc SMS-y i dzwoniąc i mówiąc, no stary, ja bym to zrobił inaczej, albo takie, tak, takie. No ale to była tylko jedna sporadyczna sytuacja. Od tamtej pory cieszę się, że wprawiam was w uśmiech na twarzy na mieście.
Jest pan bohaterem mediów społecznościowych.
Znaczy, no ogólnie nie czuję się jako bohater.
A czy ten przekaz, czy te media społecznościowe rozumieją przekaz, czy tylko mają ubaw, że ktoś odważył się powiedzieć radnym, co myśli o nich?
Ja uważam, że to był początek lawiny, bo tak jak później oglądałem te wszystkie reportaże i na Zamłyniu i całej reszcie, no to ludzie zaczęli krzyczeć, zaczęli wyrażać to w sposób...
Czyli co, czy można powiedzieć, że ma pan takie wrażenie, że pan ośmielił ludzi do otwartości większej? Może niekoniecznie w taki sam sposób.
To nie było zaplanowane, to nie było moim celem. Celem było, tak jak mówiłem wcześniej, dowiedzenie się, co się stało, dlaczego się stało. Ja też miałem swoją teorię, trochę siedzę w różnych rzeczach. Dlatego chciałem usłyszeć po prostu, jak to się stało, czemu. A z drugiej strony, no, ludzie lubią takie przekazy, zauważyłem to.
Ale nie mówmy już o rozrywce. Wydaje mi się, dotknęliśmy ważniejszego tematu, że jeżeli ludzie zobaczyli, że można tak, można, oczywiście można to krytykować, może posunął się pan za daleko, będą różne opinie na ten temat, ale zobaczyli, że można tak, że można wyrazić to, co się czuje, a to nie była jakaś błahostka, tylko ludzie potracili majątki.
Mhm. Mhm. No jeżeli... Mhm. Nie, nie, nie.
Skoro można tak, to można bardziej się otworzyć, niż byliby gotowi to zrobić wcześniej.
Majątki i życie.
Ja myślę, że to jest dobre podsumowanie tej rozmowy.
Oczywiście, oczywiście tak. Ja się zgadzam w 100%, bo powinniśmy częściej wychodzić i im tak naprawdę krzyczeć na nich za to, co się dzieje, bo to uważam, że nie jest tylko jeden przypadek Powodzi, chociaż powódź to tak jak koledzy tu już mówili, przelała czar goryczy, ale tych przypadków jest więcej, ale my nie mamy śmiałości, my jesteśmy takim narodem, przyzwyczaili nas no, do takiego schematu, jakoś to będzie.
Podporządkowanym? No bo też, żeby nie, nowego wątku nie otwierać, ale przywołajmy sobie to, co się wydarzyło w Walencji.
Mhm, tak. Mhm.
Przecież tam były jajka, pomidory rzucane, błoto i tam się nie patyczkowało.
Błoto. Dokładnie, ludzie mieli śmiałość.
Znaczy u nas to byłoby nie do pomyślenia. A teraz mówimy, że jesteśmy Europejczykami, powinniśmy się zachowywać. Hiszpanie chyba też są Europejczykami, ale zachowują się dużo bardziej ekspresyjnie.
Znaczy, powiem ci tak, tak, to prawda. My jesteśmy bardzo tolerancyjnym narodem. Znam bardzo dobrze historię. No, zwiedziłem kawał świata, do tego byłem 15 lat w Londynie, uświadamiany przez różne nacje. Tak naprawdę. Ja o tych rzeczach naprawdę w naszych lekcjach historii się nie dowiedziałem, tego co się dowiedziałem tam.
Czyli co, Polacy są grzeczni? Nie palą samochodów jak Francuzi?
Polacy niby... Nie no, każdy ma jakichś swoich tam, można powiedzieć, ewenementów, którzy coś robią.
Ale chodzi mi w proteście społecznym.
W proteście społecznym musimy się otworzyć, wychodzić coraz więcej, mówić o tym, co nas boli, nie ukrywać się w domu i po prostu, bez kompleksów.
Bez kompleksów.
Tak, tak, bo to chyba o to chodzi. Jeżeli jest taki cel, no dla mnie to było straszne. No, zostali moi rodzice potraktowani w sposób taki, że musieli się ewakuować i spać całą noc na Odmuchowskiej w samochodzie, nie? Gdzie mieli możliwość przyjechania do mnie wcześniej, ale no zostali tak, jak zostali. Ta ewakuacja była opóźniona. Cała sytuacja w ogóle jest dziwna, no ale to już musicie sami zdecydować i wyciągnąć wnioski, bo to już nie ma co spekulować. Minęło tyle czasu od powodzi, że każdy już wyciągnął wnioski, teraz jest tylko...
Ale czas podsumowania jeszcze powinien nadejść, bo analiza zawsze czegoś uczy.
Oczywiście. To, co analiza uczy, ale najważniejsze, żeby ludzie, którzy zrobili te błędy, wyciągli wnioski i już więcej tego nie robili, tak? Bo i pokazali to na sesji, nie głosując, albo głosując partyjnie, mogę tak powiedzieć.
Znaczy oni pokazali, że wypierają problem.
Ogólnie. W każdym kontekście, naprawdę.
Więc jeżeli ktoś wypiera problem, to znaczy, że nie nauczył się i gdyby się wydarzyło to jeszcze raz, to tak samo nieefektywnie będzie postępował.
Nie nauczył Powiem szczerze, bałbym się teraz z tymi ludźmi podchodzić do jakiejkolwiek katastrofy, czy no nawet mniejszej, nie? Bo to jest wyścig, można powiedzieć, z czasem. Myśmy biegli, tak jak niektórzy strażacy mówią, przed wodą, zamiast reagować wcześniej. Myśmy tu już powinni być wcześniej, oni powinni być wcześniej, nie zostali zawiadomieni. Są różne filmiki, na których nawet widać i słychać, jak strażacy wojskowi są oburzeni całą sytuacją powodziową, że nie zostali zawiadomieni. Jesteśmy czwartą jednostką na świecie straży i strażaków, którzy pomagają, jeżdżą po całym świecie grupą po prostu ratowniczą. No ale z tego, co tam ludzie mówią, no to mogło trochę inaczej przebiegać na tej Otmuchowskiej, niż się wszystkim wydaje, nie? Takie jest moje spostrzeżenie. To każdy ma swoje tam różne pomysły i rzeczy, ale no, skoro żaden z wojewodów tak naprawdę tutaj z zalanych terenów nie zawiadomił oficjalnie wojska, tylko zrobił to wojewoda z innej części Polski. No, pooglądajcie, w internecie wszystko jest, nie ucieknie.
A my spróbujemy w kolejnych wywiadach to podsumować i zebrać więcej precyzyjnych, szczegółowych informacji na ten temat. Ja panu dziękuję za rozmowę. Dziękuję państwu.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.